W Agacie nowa gazetka ze świątecznymi dekoracjami i akcesoriami w super obniżonych cenach. Na przykład ta grająca latarenka 42% taniej, ten 30-elementowy zestaw obiadowo-kawowy 45% taniej, a ten koc aż 58% taniej. Ale to nie wszystko, bo w gazetce Agaty znajdziesz też te dywany do 44% taniej, ta lampa 56% taniej, a ten zestaw 70 sztućców wow, tylko 99,90. Przytulne święta biorą się stąd. Agata.
W naszym domu rosół to tradycja, dlatego ja wybieram Lubellę jajeczną, bo jest tak delikatna jak makaron mojej mamy i babci Adeli, która robiła nam makaron z jaj od własnych kurek. Lubella jajeczna, by rosół smakował jak dawniej.
Podaruj bliskość na święta. Przynieś stary telefon do T-Mobile, a Xiaomi 15T kupisz aż 1200 zł taniej w ofercie z abonamentem.
Musimy walczyć. Musimy znaleźć tę wyjątkową.
Kate Winslet, Shailene Woodley. Zbuntowana. O 20 w siódemce. Zapraszamy na super seans.
Inżynieria genetyczna. Zmian nie da się przewidzieć. Różne gatunki, wspólny cel. I jeszcze fruwa.
Dwayne Johnson. Dzika Furia. Super seans w niedzielę o 20 w siódemce.
Agnieszka miała w sobie coś takiego niespotykanego.
Wokół niej była jakaś aura. Ona była takim anielskim stworzeniem.
Piękno i dobro przyciąga niewyobrażalne zło i tak stało się w tym wypadku.
Wiesz, kim jestem. Oddzwoń, jak odsłuchasz tę wiadomość.
Zabić Miss.
Nowy serial dokumentalny od 17 grudnia w HBO Max.
Sponsorem programu jest Zwiger, producent kolekcji kuchennej Obsidian.
Na wspólne chwile inspiracji w programie zaprasza jego sponsor, Castorama.
Sponsorem programu jest firma 3M, producent haczyków do dekoracji marki Command.